S T S Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Kilka dni temu w Popradzie grałeś dość długo, dziś dostałeś kilka minut szansy. To chyba dla ciebie, młodego zawodnika, mobilizujące, że możesz podpatrywać, uczyć się i grać ze starszymi kolegami.
No jasne, że tak, to jest naprawdę świetne doświadczenie w takich, w takich meczach zebrać troszkę doświadczenia. No i wiadomo też od e, kolegów starszych czegoś podpatrzeć można. No i myślę, że, że ta po, pierwsza połowa e, dzisiaj była dobra, naprawdę dobra, a w drugiej połowie no już tak wiadomo, siły opadły i dostaliśmy szansę od trenera, no i cieszę się z tego naprawdę bardzo.
Gdy wchodziłeś na boisko, słyszałem, że trener wskazuje ci, abyś słuchał Igora Angulo. Udało się?
No, porozmawialiśmy się tam, no wiadomo, nie, nie mówię po hiszpańsku, też, też ciężko się było dogadać, no ale Igor tam powiedział, parę wskazówek mi dał, jak mam się zachowywać na boisku, no i te pięć minut naprawdę były okej.
S T S Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.